Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu ogólnym miesięcznym na czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane skorpiony, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie sprawdzimy sobie, co czeka Was w miesiącu czerwcu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też się pojawia odrębna kwestia, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Gwiazda, trójka denarów, siódemka buław. W tle król mieczy, siódemka mieczy i umiarkowanie. I rada, ósemka buław. Dobrze, moje kochane skorpiony, przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy sobie od karty gwiazdy, od trójki, um, trójki denarów i od y, siódemki buław. Moi kochani, karta gwiazdy jest to karta niespodzianek od losu, takich pozytywnych zbiegów okoliczności, tak to nazwijmy. Y, czyli karty mogą tutaj mówić o tym, że możecie y, w tym miesiącu no, taką niespodziankę od losu mieć, tak? Może być tak, że coś was zaskoczy, ale pozytywnie. Może też być tak, że to będzie dotyczyło, bo mamy tutaj obok siódemkę denarów, e, przepraszam, trójkę denarów, czyli kartę Karty, kartę pracy w grupie. Może ta karta po prostu mówić o tym, że zaskoczy Was współpraca z kimś, albo jakiś nowy klient, albo dobre współdziałanie z kimś, do, co do kogo byliście albo nastawieni ostrożnie, albo nastawieni nawet negatywnie, tak? Bo to jest w siódemce buław, to jest pewna ostrożność, ale też gotowość na atak, tak? Jak się będę musieć bronić, to warto być tutaj przygotowanym i o tym jest ta karta. Karty tutaj właśnie mogą wskazywać na to, że możecie się zaskoczyć w tym miesiącu um, jakąś współpracą. Może być też, moi kochani, tak, że nie wiem, jeżeli ktoś y, pojawi się w waszej pracy nowy albo będziecie mieli jakiegoś nowego klienta, to będziecie na przykład, wasza pozycja obronna na samym początku może wynikać z tego, że będziecie coś o tej osobie słyszeć. Że y, gdzieś jakieś informacje o tej osobie na przykład dostaniecie, albo y, jakieś pierwsze wrażenie będzie też niezbyt pozytywne, tak, nawet i od was samych. Dlatego karty tutaj mogą pokazywać, że na wstępie będziecie do kogoś na nie, albo do jakiejś współpracy na nie, ale finalnie wyjdzie, że niepotrzebnie, że pozytywnie się zdziwicie obrotem spraw i współpracą z kimś. Dlatego, tak jak mówię, karty tutaj mogą wskazywać po prostu na to, że um, okoliczności sobie, wy na początku sobie, ale później popatrzcie, jak jest tutaj to pokazane, ta trójka denarów. Tutaj osoby widać, że czują się ze sobą dobrze, że dobrze im się współpracują, współpracuje, że coś razem realizują i widać zadowolenie z realizacji tego planu. Karty właśnie mogą też pokazywać, że w ogóle praca w grupie, praca w zespole, współpraca z innymi osobami może w tym miesiącu um, um, realizować się wyjątkowo dobrze, tak? Jeżeli wcześniej w pracy były jakieś kłopoty, tak, ze współpracą, z, ze współdziałaniem, z komunikacją, bo to też może o to chodzić, tak, siódemka buław to też może być po prostu taka pozycja obronna ze względu na to, że z kimś trudno na przykład się rozmawia, ale wcześniej na przykład nie mieliście do okoli- przyjemności w cudzysłowie z tą osobą pracować, tak, tylko na przykład słyszeliście albo obserwowaliście tą osobę. I tutaj karty mogą pokazywać, że w tym miesiącu pozytywnie się zaskoczycie, jeśli chodzi o współpracę z kimś, do kogo nie jesteście zbyt pozytywnie nastawieni. Karty też mogą pokazywać jeszcze jedną rzecz. W tym miesiącu będziecie mieli możliwość współpracy z kimś i na podstawie tego zmienicie zdanie o tej osobie. Jeżeli natomiast chodzi o tło, karty mogą też o jeszcze jednej rzeczy mówić.
Trójka denarów bardzo często też jest kartą planowania. Też to jest kolejne znaczenie tej karty. Karty mogą tutaj mówić o tym, że jeżeli w tym miesiącu coś sobie zaplanujecie, coś będziecie mieli w kalendarzu, tak, coś będziecie mieli do zrealizowania, do zrobienia, to karty tutaj mówią o tym, że będą pojawiały się po, mm, pozytywne zbiegi okoliczności, w cudzysłowie, chociaż ja nie wierzę w, w zbiegi okoliczności, które będą wam ułatwiały realizację pewnych celów, tak? Które wam będą ułatwiały załatwienie pewnych spraw. Także moi kochani, karty to pokazują tutaj jako czerwiec, w którym ja, ja wam powiem tak, wy możecie na przykład, przypuśćmy, chcąc załatwić jakąś sprawę urzędową, być przygotowani na pewną przeprawę, bo o tym jest siódemka buław, tak, że my jesteśmy przygotowani. No, trzeba będzie się wykłócać, trzeba będzie pyszczyć, trzeba będzie tutaj, moi kochani, działać, tak, trzeba będzie zawalczyć o swoje. A karty tutaj pokazują, że może się okazać, że jeżeli będziecie przygotowani, tak przypuśćmy, idąc do jakiegoś urzędu, będziecie mieli oczywiście wszelkie e, potrzebne dokumenty, to to pójdzie bardzo łatwo, bardzo pozytywnie i będziecie zaskoczeni, że ojeju, to tak szybko, tak? To już? To już od ręki? Niesamowite. I tak właśnie widzę tutaj tą energię. Tak? Bo, bo to też, tak jak mówię, ta um, trójka denarów to może być karta albo właśnie planowanie, to też może, moi kochani, być karta załatwiania czegoś z kimś, gdzie my jesteśmy już w pozycji obrony i na starcie tak nastawieni, że no jak tam pójdę, to na pewno trzeba będzie walczyć o swoje, tak? Jak tam pójdę, to na pewno trzeba będzie um, mocno tutaj się postarać, żeby mnie nie odesłali, tak? Żeby mnie tutaj nie odesłali z kwitkiem i nie pokazali mi następnego, nie wskazali mi następnego terminu, tak? Gdzie, gdzie będzie trzeba znowu coś powtórzyć. A tutaj karty pokazują, że to się będzie układało pozytywnie dla Was. Jeżeli chodzi natomiast, to też, moi kochani, na przykład, jeżeli macie jakieś sprawy, mówię, urzędowe w tym miesiącu, nie wiem, jakieś sprawy sądowe, karty mogą tutaj pokazywać, że będziecie nastawieni na to, że się nie rozwiąże, a się rozwiąże. Jeśli chodzi natomiast o tło, ym, mamy tak, króla mieczy. Król mieczy, moi kochani, jest, to jest energia męska, bardzo często zazwyczaj trygonu ym, powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik, ale niekoniecznie, dlatego powiedziałem zazwyczaj. Ym, energia męska, zazwyczaj mówiąca o mężczyźnie, który jest chłodny, zdystansowany, bardzo logiczny, który bywa trudny, jeśli chodzi o rozmowę, jeśli chodzi o komunikację, bywa taki wycofany, albo też taki, ja to bardzo często nazywam niedost- pewną niedostępnością emocjonalną, tak? Czyli że ktoś jest taki, że ani się uśmiechnie, ani z tą osobą pożartować, nie wiadomo jak do tej osoby zagadać, jak ktoś chce, coś chce się załatwić, jak o czymś chce się porozmawiać, tak? Jest taki dystans tworzony przez tą osobę wokół siebie. Obok, moi kochani, mamy siódemkę, siódemkę mieczy. Siódemka mieczy to jest, moi kochani, karta niezbyt dobrych zamiarów, tak? Bardzo, ja to nazywam kartą złodzieja albo kartą manipulatora.
I zazwyczaj ta karta właśnie mówi o niezbyt pozytywnych zamiarach albo ukrytych celach. Natomiast ostatnia energia, czyli karta umiarkowania, jest to energia, która mówi o tym, że dzięki cierpliwości udaje nam się coś zrównoważyć, albo coś poukładać, albo coś uzyskać. Karty mogą wskazywać tutaj, że jeżeli czy w pracy, bo to może być na przykład albo szef, może być jakiś współpracownik, e, może to być też um, jakiś właśnie kolega z pracy, tak? Um, Karty mogą tutaj wskazywać na to, że dzięki waszej cierpliwości i otwartości na kogoś, w tym miesiącu może wam się udać przełamać czyjeś negatywne nastawienie do was. Może być tak, że po prostu, przypuśćmy, na samym początku nie bardzo z kimś się sobie spodobacie, ale będziecie do tej osoby starali się podchodzić na spokojnie, ze zrozumieniem, z dużą cierpliwością, nie nastawiając się na nie, nie próbując jakby um, w jakiś sposób konfrontować się z tą osobą. I karty tutaj pokazują, że dzięki temu może się tutaj wam coś udać, um, zmienić pewne nastawienie tej osoby do was. Jeżeli natomiast karty mogą też pokazywać, jeżeli macie do czynienia z, e, przypuśćmy, poznajecie kogoś nowego, to będzie tak typowo dla singli, tak? E, I ta osoba wcześniej wydawała wam się taka, no, zbyt chłodna, zbyt zdystansowana. Karty mogą pokazywać, że w pewien sposób w tym miesiącu uda wam się do tej osoby dotrzeć albo jakąś taką, jakby to nazwać, ym, jakiś taki mur to może dużo powiedziane, ale jakąś taką przepaść, dystans pomiędzy wami skrócić, tak to nazwijmy. Karty też mogą, moi kochani, pokazywać jeszcze jedną rzecz, mniej pozytywną. Karta, jak, tak jak powiedziałem, siódemka mieczy bardzo często mówi o karcie złodzieja. Karty mogą pokazywać jeszcze jedną rzecz, że w tym miesiącu może ktoś was próbować oszukać, tak? Coś wam sprzedać na przykład, tak? Albo przekonać was do czegoś, co będzie dla was niekorzystne, bo jednak jest to mężczyzna, tak? Bardzo prawdopodobne, że to będzie mężczyzna. Ym, Obok mamy właśnie tą energię siódemki mieczy, czyli to jest, tak jak mówię wcześniej, karta złodzieja albo karta osoby manipulującej. Ktoś może tutaj próbować na przykład was do czegoś przekonać. Natomiast obok mamy tą kartę umiarkowania, to jest karta cierpliwości i dążenia bardzo często też do prawdy, tak? Do dojścia do pewnych faktów. Karty mogą tutaj pokazywać, że jeżeli od razu zbyt szybko nie dacie się tej osobie na coś namówić, to bardzo szybko, zresztą intuicja tutaj, yy, skorpiony mają świetną intuicję, jedną z najlepszych ze wszystkich znaków zodiaku. Uważam, że skorpiony, yy, wodniki i bodajże ryby to są takie trzy znaki zodiaku, które mają najlepszą intuicję ze wszystkich. Oczywiście nie ubliżając innym znakom, ale to jest moje prywatne zdanie. Karty tutaj pokazują, że dzięki temu, że nie dacie się do czegoś zbyt szybko namówić, szybko zrozumiecie, tak, drążąc temat, zrozumiecie, że ta osoba nie do końca jest albo tym, za kogo się podaje, albo też, to też, moi kochani, może mówić na przykład o osobie, która próbuje na przykład was przekonać do przekazania jakiejś pomocy komuś, tak? Ale y, karty mogą tutaj właśnie wskazywać, że warto by było zweryfikować, czy taka organizacja istnieje, czy ta osoba jest tym, za kogo się podaje, czy, czy ta akredytacja, y, czy też jakieś zaświadczenie jest prawdziwe. Rozumiecie, tak? Czyli, że ktoś ma tutaj, pokazuje się w, w karcie złodzieja, tak, w karcie siódemki y, mieczy, ktoś może się pokazywać jako osoba dobra, miła, szlachetna, ale cel może być ukryty, tak? Albo działanie tej osoby może być ukryte. Bardzo często jest też zresztą pokazane, że osoba w tej karcie, ona albo ukrywa się tak jak tutaj za maską, albo działa tutaj w, w czasie nocy, tak? Czyli żeby jej nie było widać dokładnie, nie było widać, kim ona jest. Dlatego, tak jak mówię, karty mogą tutaj wskazywać na to, że w tym miesiącu, żeby uważać szczególnie na jakichś sprzedawców telefonicznych, na jakieś tutaj um, osoby, które zbierają na coś pieniądze, żeby uważać tutaj na osoby, które na przykład też takich domokrążców, tak, którzy próbują coś wam sprzedać, um, też na osoby, które próbują, próbują was na przykład do inwestowania pieniędzy um, tutaj przekonywać, że w czymś bardzo szybko um, podwoicie jakieś zyski. Tutaj, moi kochani, karty pokazują, że powinna wam się zapalić czerwona lampka. Że powinniście pewne rzeczy weryfikować i nie zgadzać się na nic od razu, tylko też najpierw przemyśleć albo sprawdzić, bo tak jak mówię, karta umiarkowanie to jest karta weryfikacji, cierpliwości też yy, i yy, moi kochani, łączenia. Co, co prawda yy, skorpiony też bardzo często bywają osobami życzliwymi, bo to też yy, skorpion, yy, trygon wody, osoby bardzo często takie wrażliwe, tak? Natomiast połączcie to też ze swoimi wcześniejszymi, bo to jest karta łączenia wielu rzeczy, tak? Może to być karta wrażliwości łączonej też na przykład z doświadczeniami, z tym, jak bardzo często działa dzisiejszy świat. I karty tutaj mogą mówić o tym, że jeżeli połączycie pewne elementy albo połączycie to z własną intuicją, która też może od początku wam podpowiadać pewne rzeczy, unikniecie no po prostu oszustwa albo zmanipulowania przez kogoś. Natomiast jeżeli chodzi <clears throat> o... I jeszcze jedna rzecz. Karty mogą tutaj pokazywać, że ktoś w waszym otoczeniu może nie do końca działać na waszą, na waszą korzyść, ale wy tą osobę, no, domyślicie się, tak? Rozszyfrujecie tą osobę. Bardzo prawdopodobne, że to jest osoba, która tutaj, jako że jest to król mieczy dystansuje się od was. Karty też mogą pokazywać jeszcze jedną rzecz. Na przykład jeżeli chodzi o pracę, może być tak, że w pracy macie do czynienia z osobą, która mało z wami rozmawia i najprawdopodobniej karty tutaj pokazują, że ona może po cichu działać na waszą niekorzyść, tak? Wyrażać różne niezbyt fajne opinie na wasz temat. Może też próbować w jakiś sposób przekonywać otoczenie do tego, że na przykład no, kiepsko pracujecie, tak mówiąc wprost. Natomiast ta karta może mówić o tym, że bardzo szybko się domyślicie, co się dzieje, tak? I może być tak, że bardzo szybko zaczniecie w tym temacie działać. Przeciwdziałanie po prostu czyjemuś takiemu y, niezbyt fajnemu działaniu w waszym kierunku. Y, jako o karta rada mamy tutaj, moi kochani, ósemkę mieczy, ósemkę, przepraszam, buław. Ósemka buław jest kartą mówiącą o wiadomościach z zewnątrz, o weryfikacji pewnych wiadomości, tak? O cierpliwości w zdobywaniu informacji. I to się, moi kochani, może odnosić do tej przede wszystkim, do tego tła, czyli właśnie do tego mężczyzny, co do którego tutaj będziecie mieli jakieś wątpliwości co do jego uczciwości. Karty właśnie tutaj mówią o tym, żeby pewne rzeczy weryfikować. Ale jeżeli to są karty przeszłości, tło, czyli przyczyny obecnej sytuacji, karty też, moi kochani, mogą mówić o tym, że mieliście do czynienia z y, jakimś mężczyzną, który nie, poda, nie do końca był y, tym, za, za kogo się podawał, tak? Ale karty tutaj mówią o tym, że wy poznaliście się na tej osobie, że dzięki cierpliwości, dzięki też um, własnej intuicji, weryfikowaniu pewnych rzeczy, um, sprawdziliście, z kim macie do czynienia. To może być na przykład osoba, którą, z którą się poznawaliście albo którą gdzieś tam poznaliście, tak? Mężczyzna, którego gdzieś poznaliście, ale co do tej osoby mieliście wątpliwości, bo ta osoba wydawała wam się dziwna, tak? Nie do końca go, godna zaufania. Natomiast, tak jak mówię, co do ym, lewej strony głównego przekazu, karty tutaj pokazują, że może być to właśnie dobry czas, jeśli chodzi o współpracę, jeśli chodzi o, o realizowanie wspólnie z kimś jakichś projektów. Karty mogą tutaj pokazywać, że w pierwszym momencie będziecie gotowi na to, że trzeba będzie mocniej tutaj zawalczyć o swoje, także będzie tutaj, może ta współpraca nie do końca pozytywnie się układała, natomiast okoliczności okażą się dla Was dużo bardziej pozytywne niż Wam się wydaje. Tak samo jeśli chodzi o jakieś załatwianie spraw u kogoś, tak, czyli na przykład w urzędach różnego rodzaju, w jakichś instytucjach, w sądzie też bardzo prawdopodobne, że tutaj ustawicie się na to, że trzeba będzie być bardziej asertywnym, bardziej tutaj zdeterminowanym i też pokazać komuś, że no tak łatwo was, nie, was tutaj nie odprawi, ale karty tutaj pokazują, że okoliczności mogą się układać po waszej myśli, czym możecie być po prostu zaskoczeni, ale jednocześnie z tego zadowoleni.
Kwestią tutaj pierwszą, ważną, może być to, żebyście wcześniej się przygotowali do tego. Tak, jeżeli idziecie coś załatwić, nie idziecie tak, yy, tak z ulicy, tak, tylko wcześniej weryfikujecie, czego potrzebujecie, jakie dokumenty, jakie wnioski, bo to też jest karta, tak jak wcześniej już powiedziałem, karta planowania. Yy, I wtedy yy, troszeczkę na zasadzie, yy, jak się przygotuję, to ciężko mnie będzie odprawić z kwitkiem, tak? Jak sobie wszystko zweryfikuję, to też przekonam do tego, że w ten sposób tak naprawdę, jak jestem przygotowany, że tak łatwo odesłać mnie się nie uda. Natomiast tak jak mówię, jeśli chodzi o kartę e, Radę, ósemka buław, tak jak wcześniej już powiedziałem, jest to karta wiadomości, informacji, które przychodzą z zewnątrz i weryfikowania pewnych informacji, które tutaj będą w tym miesiącu ważne. I tak jak mówię, co do tej prawej strony uważajcie na osoby, które będą próbowały albo będą chciały z wami coś załatwić, a wy tych osób nie znacie, albo będą chciały od was coś uzyskać, przekonać was do, do czegoś, albo uzyskać na przykład jakieś środki materialne. Tutaj powinniście być bardzo nieufni i zacząć jak najszybciej weryfikować, na nic się nie zgadzać, żeby tutaj ktoś nie próbował was, no, wykorzystać tak naprawdę do swoich celów, tak? I uzyskać czegoś od was łatwo. Bo tutaj bardzo często te karty jednocześnie mogą wskazywać na jakiegoś oszusta. Karty też, tak jak wcześniej już powiedziałem, mogą wskazywać na to, że w tym miesiącu ktoś, kto wcześniej był do was negatywnie nastawiony, albo wy do tej osoby, po, dzięki waszej cierpliwości uda się troszeczkę ten dystans pomiędzy wami skrócić, ale jednocześnie też karty mogą ostrzegać, że wy zweryfikujecie sobie i dowiecie się, że ktoś działa za waszymi plecami na waszą niekorzyść, że ma złe intencje w stosunku do was. Karty też mogą pokazywać, że y, na przykład y, ktoś z waszej pracy mówi coś za waszymi plecami, co nie, nie, nie jest dla was jakby pozytywne, tak? Dlatego, tak jak mówię, wyczekujcie informacji w tym miesiącu, moi kochani, wasza uważność na sygnały z zewnątrz, na informacje, na wiadomości powinna być szczególna, dlatego że karty tutaj pokazują, że w tym miesiącu będą do, do was przychodzić ważne informacje i na podstawie tych informacji powinniście dalej kierować własnym działaniem. Moje kochane skorpiony, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca, widzimy się niedługo, pozdrawiam, MarchMan Tarot.